Na wspólne oglądanie zaprasza polska hurtownia budowlana Polhouse. Twoja mrówka w U K.
Czy to działa? Czy to nie działa? Dzień dobry wam wszystkim, czwartek. Słuchajcie, zanim e, przywitam się do końca, chciałbym wam pokazać, jak wygląda koszyk z Tesco. Tam jest koszyk z Tesco i powiem wam, że to jest, do, to jest dobra stal.
To nie jest Tesco.
A skąd to jest? Sko A, z Titanica, no tak.
Z, Titanic, z Titanica to wyrzuciło. <laughs>
No piękny koszyk z Titanica, słuchajcie. Tak wygląda w połowie przypływ albo odpływ, bo już nie wiem, co to jest, tej zatoczki. E, pogoda nam się trochę zmienia, jak widzicie. W ogóle widziałem jakieś straszne chmury gdzieś tam, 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 nad wodą. W ogóle one są takie jakieś dziwne, te chmury, nie?
No.
Jak to się nazywa? To nie chmury nawet, tak jakby całe niebo było pokryte mgłą dosłownie, nie? No. Ja się na, na chmurach nie znam. Kiedyś wie, na geografii pani tłumaczyła, że to są jakieś tam... Ale nie pamiętam jakie. Mamy łabędzie nawet.
Pani była ważniejsza niż to, co mówiła.
Tak, pani była ważniejsza niż to, co mówiła, słuchajcie. Pozdrawiam panią z geografii, była bardzo młoda. <laughs> Może nawet za młoda. <laughs> Jak przyszła nas uczyć. Jeszcze mieliśmy taką panią z angielskiego. Blondynkę. Nie wiem, co ona mówiła. Mogła tam stać. <laughs> I... <laughs> Także słuchajcie, dzień dobry wam wszystkim, czwartek. Lecimy na robotę. Wszystko mamy ogólnie, nie? Ile wałków mamy, ile pędzli? Pędzli mamy, nie wiem, czy wałków starczy. A to się za chwilę okaże, słuchajcie. To czego podjadę do Tool Station. Tak. Muszę wejść do samochodu, bo zaparkowałem dosyć blisko drogi. Jest. Dzień dobry. Lecimy. Let's go. Słuchajcie, zanim... Właśnie, czy Karol wie, jaka farba idzie gdzie? Zaraz się dowiemy. Jacek tam już tylko doszlifowuje. Eee, wysycha nam ten klej, który tam wczoraj używaliśmy. Tu jest bardzo pięknie. Okna mamy bialutkie. Karol zniknął. Czy mogę je dotknąć? No, elegancko. Ale przejaśniało, powiem wam, tam jakiś touch, ewentualnie to są pierdoły. Także Karol jest ready to go. Za chwilę będzie brał się za malowanie ścian lub claddingu, nie wiem, zapytam. Te drzwi były tylko malowane na raz, więc potrzebują jeszcze jednego coata. Poszedł pstryczek na ścianę. Ten nasz boksik, którego trzeba tylko dotrzeć.
Przepięknie będzie, słuchajcie. Jesteśmy naprawdę mistrzami w tym, co robimy. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, podoba mi się moja własna robota. A szczególnie kiedy ja nie pośpieszam, wiecie, nie robię specjalnego jakiegoś głupiego tempa i na wszystko bierzemy sobie wystarczająco czasu, aby zwrócić na wiele elementów uwagę i je poprawić ewentualnie, jeżeli coś trzeba. Także tyle. Idę do Karola. Hej, Boski, co, co potrzebujesz?
Za łupami, ale to główkowe są.
Co, nie ma wałka?
No mam jeden, ale to sobie umyję i tyle.
Ja i tak muszę kupić dla Jacka w takim razie. Słuchaj, duże? Duże wałki czy małe?
Nie no, małe.
Małe wałki.
Wiesz, bo do tego to najlepiej z włosem, nie? Jakby są, nie?
Dobra. Czy to działa? Działa chyba. Musiałem przynieść, przywieźć farbę, bo została nam oczywiście trochę śnieżki. Akurat przyda się na pomalowanie tego sufitu tam w tym konserwatorium. Także wiecie, nie muszę wydawać pieniędzy i też drabinę musiałem przywieźć, bo tam się okazuje, że jest trochę wysoko, więc bez drabiny nie damy rady. Zaraz zobaczymy, jak tam Karolowi idzie z tym kolorem, jaki to jest kolor. Jackowi pokażę, że mam farbę. Jacek sobie tam przygotowuje, już dociera. Oczyścił wszystko. Nie, Karol? Tak jest, kurwa. Nie ma skipa, jeszcze nie wymienili. Nie ma e, deliverki z Travisa jeszcze. Nie wiem, co się dzieje, już jest dziesiąta, więc powinni być, a ich nie ma. Też musimy sobie pomyśleć, gdzie to wszystko zrzucić, żeby tego nie, nie przenosić non-stop. To tylko część deliverki ma przyjechać. Wiecie? Dobra, drabina. Idziemy zobaczyć, jak tam kolor wygląda. Jak wygląda kolor? Uuu, ładny. Proszę pana.
No tak.
Nie no, ładny kolor. Ładny. Ładny, ładny. To za chwilę sobie wrzucisz ten drugi kolor, to już w ogóle tu się wszystko pięknie zmieni. Ale ładny kolor.
No trochę odcinka słabo, słabo pasuje, nie?
O, widzisz, to jest właśnie zaleta Farnbow. One są takie głębokie te kolory. No przepiękny jest.
Ładnie.
Naprawdę ładny, nie? Jeszcze drugi coat pójdzie, to już w ogóle będzie pięknie. Dobra, to ja ci tu nie przeszkadzam, idę do Jaca. I jadę po te pierdoły drabinę. Przywiozłem farbę, przywiozłem. Także cyk, cyk. Hello. Hello, Boski. Jak tam?
No docieram. To co się daje. Tam masz są listwy.
Tu musimy to podkręcić. Trochę tutaj chcieliśmy przyspieszyć trochę, żeby to nam wyschło. To takie rowki porobiliśmy, widzicie? Także wygląda teraz jak jedna całość. Tylko teraz kwestia, żeby to doschło, nie?
Będzie pięknie, będzie pięknie. Taśmy zostały zdjęte, także wszystko jest super. A, już pooklejałeś sobie. Drabinę mam dla ciebie tą wysoką. To trzeba będzie jakoś ją postawić, żeby... No raczej dojdziesz do niej. Chyba że, nie wiem.
No, jak nie spróbuję, to nie zobaczę, nie?
No właśnie. Jest tu trochę wysoko. No bo... No z cztery metry będzie prawie, co? Jacek. Będzie, będzie z cztery metry. Nie? Tak patrz.
No będzie.
Dwa razy jak ja stanę.
No ale też wiesz, ręce swoje też może dostanie.
No jeszcze ręce właśnie. Dobra, przyniosę drabinę, zaraz sprawdzimy. Jedziemy. Zebra będzie za trzydzieści minut. Podobno, do czterdziestu pięciu, bo jest na przerwie. A ja wyskoczę w tym czasie po ten kątownik, który tam kupiłem zły wczoraj, za, za mały. Ten drewniany w, w Wixie. Właśnie. Ach. Mógłbym go oddać, mógłbym go zamienić. Czy my go potrzebować gdzieś? Nie mam rachunku. Chyba nie mam rachunku. Nie mam rachunku. Czy mam rachunek? Nie mam rachunku. Chyba gdzieś zgubiłem rachunek. Dobra, najwyżej stratny będę sześć funtów. Muszę kupić inny ćwierćwałek, ten kątownik drewniany. Woodfiller i małe wałeczki, bo nam się kończą. A Karol wziął dwa teraz, Jacek potrzebuje też, więc tu mam taki triki, powiem wam te wycofanie. Teraz wszyscy czekają, może ja ich przepuszczę. Czy jak? Dobra, to lecę. Wszyscy czekają przy płocie, teraz się przytulają do płotu, bo ja muszę kawał drogi wycofać, żeby wyjechać. Thank you. Także wszyscy czekali, aż ja wycofam. Teraz sobie mogę tu wywinąć. Oczywiście następna osoba jest. I mogę dopiero wyjechać, wyobraźcie sobie taki. To jest najłatwiejsza metoda. Niby może nie wygląda na najłatwiejszą, ale tam na tym podwórku nie ma się za bardzo jak wywinąć, więc jedna z, jedna z lepszych z tych gorszych. O, dobra, lecę po kątownik, zaraz się zobaczymy w Wixie. Hej! Dobra, słuchajcie, jesteśmy razem pod Wixem. I ja muszę znaleźć teraz ten kątownik. Po wałeczki Woodfiller to już Screwfixa odwiedzę obok, bo myślę, że tam mają ogólnie większy wybór i lepsze ceny. I maskę bym wziął jeszcze. I ogólnie jakiś chyba głodny się zrobiłem. Normalnie przymroczyło mnie, wiecie? <laughs> Z rana co ja płetki jadłem tylko. Także muszę coś wszamać, bo się robi już późno. A ja potrzebuję kalorii. Idziemy do Wixa.
Rano było pochmurno, a zobaczcie, co tu się dzieje teraz. Przepiękna pogoda się zrobiła. Jedziemy. Jestem w starym miejscu, ale szukam nowego elementu. I nasz nowy element miał mieć około dwudziestu pięciu milimetrów w środku, bo to jest jakby na zewnątrz ta cyfra podawana. Ja się tym zgubiłem. Poczekajcie. Więc jak tylko wezmę miarkę do ręki. Jesteśmy? Jesteśmy. No więc teraz trzeba było to zmierzyć w środku. No to tak mniej więcej by pasowało. To jest dwadzieścia dwa milimetry. Coś w tą mańkę, czyli tego typu potrzebuję rzeczy. Bo to jest za duże już na pewno w środku. To ma już koło trzech. Czyli nie dostaje mi nic innego, tylko to. Chyba że jeszcze inna wartość, ale nie mam pojęcia. Jeszcze są takie tutaj w sumie, które nie nachodzą za bardzo, tylko to też jest ciekawe rozwiązanie, powiem wam szczerze. To taki tylko trim zostaje, tylko że tam mam płytę i jak ta płyta by była coś kiepsko przycięta, nie daj Boże, to ten lip nie zasłoni tego. Ale też sprytne. Dobra, biorę kątownik, tak jak ustaliłem, bo zacznę za bardzo mieszać. I to jest stąd. A to jest dwadzieścia jeden, to nie, to za małe. Dobra, to jest jedyna chyba opcja z tego wyjść. Lecimy do Screwfixa, słuchajcie. Hej. Zgadnijcie, ile to kosztowało. jedenaście funtów. Ja naprawdę od jakiegoś czasu się zastanawiam, czy nie zająć się takim moldingiem. To jest jedna z wielu moich takich, wiecie, koncepcji na biznes. Zresztą, jeżeli ktoś ma ochotę i, i ma czas, to ja myślę, że to jest naprawdę zajebista opcja, nie? Każdy sklep kasuje niesamowite pieniądze za kawałeczek drewienka. Sobie wyobraźcie, że ten element kosztuje jedenaście funtów, a za te pieniądze jesteście w stanie kupić dobry kawałek drewna. Oczywiście tylko, że nieobrobionego, nie? Więc jeżeli ktoś miałby warsztat, miejsce na to, albo sklep nawet by otworzył, nie wiem, to ty jesteś w stanie sam robić takie moldingi i na przykład otworzyć sklep tylko z moldingami. Nie wiem, czy by przeszedł akurat, bo to jest zawsze zazwyczaj chyba dodatkowy element. Ale cena jest kosmos, nie? Że nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy zły pomysł, ale jest to bardzo drogie. Dobra, skaczę do Screwfixa.
I muszę coś kupić do szamania, bo normalnie czuję, aż mnie ło, wciąga, nie? A szczególnie jak patrzę, jak taka buda tutaj jest otwarta i ludzie jedzą jakieś hamburgery. Nie? Także zobaczymy się za chwilę. Właśnie pakuję skipa, ale on coś mówił, że on go najpierw zapakuje, wysypie i przyjedzie z nowym, więc chyba, chyba go dobrze skumałem. Zaraz się zapytam, czy to prawda. Raczej tak, z tego co widzę. Ciekawe, czy go uniesie, bo tam jest niespodzianka, tam jest pół skila bet skipa betonu. Zebra, zebra! How you doing?
You're too slow.
I'm too slow?
I had to get out twice to hold the thing back.
Yes. Okay, so what is your plan? You will leave and then you will come back, yes?
Uh, yeah. Um, but when I go back, I just got to do something for half an hour, then I'm going to be about an hour, hour and a quarter, I think.
Okay, no problem.
But you don't have to be, I can get in.
No problem, no problem.
Um, yeah.
Okay, so nightmare.
Traffic's a nightmare.
I stuck on uh, on Fareham from McDonald's.
Yeah, and I should, I didn't know, I didn't know you were coming from Fareham, because I would have told you, because I came through Bridgemary.
There's some trouble.
Because I, I came out of Leon Silent an hour ago and saw Newgate Lane all the way down to Asda and beyond. So I thought, I'm, I'm not going to come up there, because I would normally go that way to come here. So I went up the A thirty-two, into Witch Lane, through Bridgemary, and then up Grange Road.
My God. Okay. So, ee, przerwa. Tak? Jak tam Karolowi idzie ten kolor, zaraz zobaczymy. Fu, jaki ładny kurwa kolor. Boże, jaki to jest ładny kolor. Jezusicku, jak to jest ładne. Karol.
Potrzebuję jakiegoś mniejszego pędzelka do tego odcinania.
Ja, jakie to jest po prostu ładne. Ona tu była?
Ona, ona w ogóle nie wyszła, jak nawet pojechałem.
Chryste. Nie ma szok. Jezu, jakie to jest ładne, nie? Zobaczcie, jaki to jest... Świetny kolor, naprawdę. Wiecie, jedna z lepszych wiadomości jest taka. Pamiętacie, e, półtorej tygodnia temu? Jakoś tak, w poniedziałek, byliśmy z chłopakami na wycieczce, bo nam się tutaj trochę plany zmieniły. W takiej super chacie razem pojechaliśmy na wycenę. I ta babka do mnie przed chwilą zatelefonowała, że się zgadza na te malowanie, nie? Powiem wam, że to jest prezent. Bo ja naprawdę dałem dobrą cenę na tą robotę. Poza tym wszystkim mamy więcej roboty. Szukam ludzi do pracy cały czas. E, mam jeszcze taką kuchnię do zrobienia, słuchajcie, którą przeniosłem ostatecznie, no bo raz, że zostałem tam oszukany przez innego chłopaka.
E, nagle po prostu obraził się przez elektryka, którego mi polecił. Nieważne, nie będę nawet wymieniał jego imienia, bo nie warto. I później poprosiłem jeszcze jednego chłopaka, żeby e, wziął tą kuchnię. Wziął, a w poniedziałek, jak jechaliśmy na wycenę, zrezygnował. Też wam o tym mówiłem. Więc udało mi się z tym klientem ogólnie dojść do porozumienia, bo on też jeszcze tam wprowadzał modyfikacje. E, stwierdził, że nie chce tej starej kuchni, tylko tą nową kuchnię i, i też mamy tą kuchnię do zrobienia przeniesioną na koniec lata, więc szczerze to tak, mam jeszcze jakąś dobudówkę do zrobienia, mam jeszcze gdzieś w odpowiedzi do końca tygodnia z tego Southampton. Ten budynek już nie ma być parterowy, tylko piętrowy. Więc nie wiem, jak to się ogólnie skończy, ale na pewno fizycznie w trzy, trzy osoby nie jesteśmy w stanie tego przerobić. Projekty są bardzo dobrze wycenione, także no, szkoda by było je stracić, nie? Ja e, muszę się z wami już prawie pożegnać, znaczy pokażę wam jeszcze pewnie może okolice, bo jadę na, do Chichester. E, tam wyobraźcie sobie, że jadę do córki tej babki, która zgodziła się na tą wycenę tego malowania. Więc zaraz się okaże, że jeszcze mam jakieś dodatkowe elementy, bo wiecie, jak to wpadniesz w taką rodzinę, to są Francuzi, z tego co się okazuje. Mają posiadłość tą, którą widzieliście tutaj, mają posiadłość w Szkocji i zazwyczaj pod koniec lata, wtedy kiedy my mamy malować, jadą do swojej posiadłości we Francji, bo ona stamtąd jest. Także ja tam nie zazdroszczę, ale wbić się w taki klimat to jest po prostu prezent dla takich budowlańców jak my. Jacek tu już zaczyna, pooklejał chłopak. Tak to właśnie się robi, słuchajcie, to jest profeska. Nie, nie wpadasz, nie, nie robisz bałaganu, tylko najpierw sobie przygotowujesz ten prep, jest bardzo ważny. Tam jeszcze tylko do odkurzenia okno zostało, ale to jest pikuś. Drabinę Jacek ma, właśnie po nią pojechałem. Tutaj jakieś snagi porobił i tak dalej, to jest wszystko już też zrobione, niech sobie dosycha. Wentylator dmucha samym powietrzem, także też już widzę, że zaczyna się przebielać. Będzie coraz lepiej. No i tyle, no. Kwestia po prostu wyczekania. Coś tu, o, nie da się przebyć. Wyczekania, aż to wszystko podeschnie i wtedy będzie można przytrzeć i to przemalować. Ale z tym nie ma pośpiechu. Jeżeli niech sobie to wyschnie naturalnie tyle, ile potrzebuje, nie? No i tutaj się nic już nie zmieniło od wczoraj praktycznie. Także to podfilowane, pach, pach. Pójdzie później tam jeszcze silikon. Tu kupiłem ten kątownik na róg. Także też pójdzie, o, będzie tak wykończone. Będzie cudownie. Także my jesteśmy tutaj ready. Mamy wszystko zrobione. I sobie Jacek wy-, wykańcza, a ja jadę na wycenę. Jacek. Także my się już do czwartej nie zobaczymy.
No i w ogóle.
Dobra? Wszystko masz.
Wszystko mam, no.
Tak?
Z tej farby tam starczy, nie?
No, masz, chłopie, półtorej puchy.
No to okej.
Na stówę. Możesz potaczować.
No jak, to jak żeśmy tu uzgadniali. To tylko zostaje ten tabelka tutaj od tego momentu.
Tak ci powiem szczerze, że tego nikt i tak nie dotknie. Jakbyś chciał.
Chodzi, ale mi chodzi o to, żeby to też kurwa potem nie spękało albo nie odłaziło. Chociaż nie powinno.
A ja oni to malowali tą samą farbą, Jacek.
Dotknij ją, to będziesz widział, czy to samo. To nie jest ta sama.
Nie?
To jest, yy, które były malowane drzwi.
A dotykałeś ten sufit? To jest ta sama farba, mi się wydaje.
No. Mogę obmalować.
Ja nie wiem, po... znaczy dobra, zrób po naszemu. Zrób już po naszemu, nie skracajmy sobie. Nie maluj tego. Maluj naszą, na, naszą.
Mi się wydaje, że to było malowane tym, co, co, co drzwi.
To drzewo zrobimy drzewo tak jak trzeba, nie? Dobra, ja się żegnam, Jacy. Dobra? Także lecę na...
Bo tego tu nie, nie malować tego.
Tych plast... To jest tam plastik.
Nie, nie, to to się świeci, nie, to nie, tylko ten doły, okej, wszystko wiem.
Tego nie dotykasz, to jest plastik, nie?
Dobra.
Tylko dół i te boki, co tam jeszcze zakurzone są. Dobra, nara. Także ja zmykam, słuchajcie. Także robót mamy masę, masę, naprawdę masę. Przez to, że też mam dużo czasu jakby do wybierania sobie projektów, to też automatycznie jesteśmy w stanie wybrać sobie projekty, które są dobre projekty dla nas i, i ja jestem happy, żeby je robić i tak jakoś naturalnie po prostu, wiecie, samo wychodzi dobrze, nie? Także oby się tak to utrzymywało. Urwę to tą rybę kiedyś urwę. Także tutaj, słuchajcie, Karol wpada już na drugiego kołta. Teraz to już nabrało uroku, powiem ci, ten kolor wysechł, on nie jest taki ciemny, jak malowałeś za pierwszym razem. On tak przysechł na jasno trochę, wiesz? Nie no, świetny jest, nie? Także pomieszczenie się zmienia z minuty na minutę. Jutro zaczynają wpadać mebelki, także też się dużo zmieni. Ja lecę, zobaczymy się za chwilę. Hej. Dojechałem na wycenę, ale klientki nie ma. Przy okazji pokażę wam dzielnicę. Może nie jest nic specjalnego, ale zawsze coś innego do tego, co mamy w Gosport, więc domki wyglądają w ten sposób. Ja przyjechałem do wyceny, wiecie, tego domku na rogu. Także wam pokażę. Ogólnie bardzo czyste miasto, powiem wam szczerze. Chichester, jeżeli e, zapamiętacie. Warto odwiedzić to miejsce, wygląda porządnie. A ona chce, żebym zrobił tą ścianę ogólnie. Teraz pytanie, bo tutaj trochę jest tego, e, tego wszystkiego. Widzicie, ktoś to już łatał, e, wszystkie kraki, no one wychodzą, bo ten ruch ściany dalej występuje, czyli ściana popękała w wielu, wielu miejscach i nie jesteśmy w stanie tego farbą zamalować. Więc zobaczymy, co ona zdecyduje. Tutaj jeszcze w ogóle widać, żeby farba odchodzi kompletnie. Zobaczcie, normalnie takimi płatami. Także nic już się nie trzyma tej ściany.
Czy to, że wilgoć wychodzi, nie wiadomo. Także zobaczymy. Może się dają namówić, słuchajcie, na siatkę, klej i dopiero wtedy pomalować. Tylko czy... Bo tu też widać było, że ściana była dorabiana ogólnie z tyłu. Ktoś jakby dorabiał ten kształt tego pustaka, więc ogólnie my na kleju też możemy coś takiego zrobić. Zarysować, aby ten wizerunek domu został taki prawie że oryginalny. Zobaczymy, co ona zdecyduje. Na pewno trzeba było to nieźle umyć. Zdjąć może jetem, nie wiem, piaskowo tą farbę, bo nakładać na to klej to nie za bardzo, powiem wam szczerze. O, zobaczcie, co się dzieje. Czy ja mam coś ostrego tutaj? Mam. Zobaczcie, o. Czaicie to? Chyba że tylko te najgorsze miejsca ogólnie, ale zobaczcie. Ale czad. Nic, trzeba by było to zeskrobać na pewno, w jakimś stopniu. Zabezpieczyć i zaciągnąć siatką. Tak mi się wydaje, że to jest takie minimum, bo jeżeli e, same malowanie nie wchodzi w grę, bo to będzie się działo to samo, co, co się dzieje, a będzie wyglądało tylko gorzej os- ostatecznie, nie? No nic, czekam na nią, bo podobno utknęła w korku, więc ja wam powiem szczerze, na dzisiaj to już będzie chyba koniec. I zobaczymy się jutro, w piątek, piąteczek, piątunia. Trzymajcie się ciepło i doza. Hej!